Cześć, z tej strony Krzysiek. Jest to mój pierwszy film na kanale i chciałbym się z Wami podzielić moją przygodą, jeżeli można to w ogóle tak nazwać, z przepukliną dyskową. Cała sprawa, znaczy może wcześniej jeszcze powiem, że dlaczego to robię. Szukałem takich informacji w momencie, kiedy one były mi potrzebne, czyli chwilę po operacji, także przed, i no, praktycznie nie znalazłem w Polsce polskojęzycznych, nie wiem, czy filmików, czy jakichś większych, bardziej szczegółowych informacji właśnie na ten temat. No i stąd mój pomysł, żeby podzielić się tym z Wami. Sprawa w ogóle zaczęła się u mnie dość nietypowo. Nie miałem żadnego urazu, nic nie dźwignąłem. Jechałem samochodem i poczułem delikatne ukłucie w plecach. Ból narastał, zaczął promieniować delikatnie do pośladka. Wszedłem na saunę, żeby to wygrzać i potem już wieczorem nie byłem w stanie funkcjonować. Czyli można powiedzieć, że ból zrobił się bardzo dotkliwy, promieniował aż do stopy. W moim przypadku była to prawa noga, prawa stopa. I no, praktycznie nie byłem w stanie funkcjonować. Przez około miesiąc czasu posiłkowałem się rehabilitacją plus wizytami u neurologa. Niestety neurolog niewiele mi pomógł. Skierował mnie na rezonans. Na rezonansie wyszła przepuklina L5S1 z ekstruzją jądra miażdżystego, czyli ten dysk był pęknięty, jądro się wylało na około centymetr i uciskało korzeń S1. Po tym wyniku udałem się do neurochirurga, do doktora Piotra Winklera w szpitalu Świętego Wojciecha w Poznaniu. Wizytę miałem w poniedziałek, z tego co pamiętam, 9 kwietnia wieczorem. Doktor kazał mi stanąć na palcach, wykonać krok. Okazało się, że ta prawa noga mi się załamuje i jego decyzja była o natychmiastowej operacji usunięcia tego jądra, które uciskało ten nerw. I we wtorek 10 o godzinie 11 miałem już zabieg.
Zabieg odbył się metodą endoskopową. Zostało usunięte ten kawałek tego jądra, który uciskał nerw. Praktycznie 2 godziny po zabiegu już stałem na nogach. Na drugi dzień zostałem wypisany do domu. Przy czym ból oczywiście minął, ale stopa cały czas była słaba. Mrowienie w stopie pozostało, nie byłem w stanie chodzić na palcach. W momencie chodzenia ta noga była słabsza, uginało mi się kolano. No byłem, prawdę mówiąc, troszeczkę podłamany tą sytuacją. Wydawało mi się, że po operacji to jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wszystko wróci do normy. No okazało się, że nie bardzo. Przy czym doktor przed zabiegiem dał mi do zrozumienia, powiedział mi, że w związku z tym, że to porażenie stopy u mnie wystąpiło około 2, 3, 4 tygodnie, ja nie byłem w stanie określić, ile czasu minęło od kiedy rozpoczęło się u mnie to porażenie stopy do momentu operacji. Gwarancji, że wszystko wróci do normy, praktycznie nie ma. Może wrócić, ale nie musi, ale mimo wszystko trzeba to zrobić, bo jeżeli się nie zrobi tego zabiegu, to na 100% w związku z tym, że ten nerw, że to jądro miażdżyło ten nerw, no na 100% będę miał problem z tą stopą. Czyli ja wiedziałem o tym, doktor poinformował mnie, że tak, według sztuki medycznej jest 30 dni od momentu wystąpienia objawów porażenia tej stopy na reakcję, czyli na odbarczenie tego nerwu. I jeżeli nie zrobi się tego w ciągu tych 30 dni, to szansa na to, że ta stopa wróci do pełnej sprawności, no drastycznie spada. U mnie ten czas był taki graniczny. Ja nie wiedziałem, czy to 3, 4 tygodnie, czy może 2. No nie byłem w stanie tego określić. W każdym razie no byłem blisko tej granicy. W tej chwili minęły 4 tygodnie od operacji. Mogę Wam powiedzieć, że Stopę mam sprawną w około 95%. Cały czas jest progres. Ja oczywiście ćwiczę, rehabilituję się, więc wczoraj byłem na kontroli. Doktor mówił, że progres jest bardzo duży, niektórym zajmuje to pół roku powrót do sprawności, do przywrócenia pełnej funkcjonalności stopie. U mnie 4 tygodnie, więc zakwalifikowaliśmy to do takiego efektu wow. Przy czym od razu mówię, nie odbywa się to samo. Mocno ćwiczę i w następnym filmiku chciałbym, oczywiście jeżeli będzie takie zainteresowanie, to chciałbym pokazać Wam, jakie ćwiczenia, jaki stan był po operacji, jaką fizykoterapię miałem przeprowadzaną, jakie ćwiczenia wykonuję i jaki jest tego efekt.